Przepraszam, mam pytanko. Jak mijają dni Łukowa?
Dobrze, fajnie, tak jak widać.
Dobrze? Jak atmosfera?
Dobrze, w porządku, rodzinnie, tak jak widać, nie?
Pójdzie pan na vox?
Nie, raczej nie, nie moje klimaty.
Dobrze.
Dobrze?
Tak.
Atmosfera dobra?
Bardzo.
Jaki zespół dzisiaj wystąpi jako gwiazda wieczoru? Vox?
Tak.
A znasz?
No coś daje.
No mijają, jak widać.
Dobra atmosfera?
No dobra, spoko.
Jaka gwiazda wystąpi?
Gwiazda wieczoru.
Jaka? Znasz ten zespół?
Kuba mówi, że vox, więc pewnie vox.
A znasz jakieś piosenki?
Znam, Bananowy Banan.
Mogły być lepsze.
Słucham?
Lepiej jak wczoraj.
Lepiej jak wczoraj?
Tak.
Dobra atmosfera.
Lepsze jak wczoraj.
Przyjedzie pan za rok?
Niestety.
Niestety tak?
Niestety tak.
<laughs> A jaka gwiazda wieczoru będzie?
Zespół Vox.
Zna pan?
Nie osobiście.
<laughs> Nie osobiście.
Ludzie! Do domu!
A ja dopiero przyszłem, to nie wiem.
A jaki zespół dzisiaj wystąpi, wie pan?
Nie wiem.
Vox, kojarzy pan?
Kojarzę.
A jakaś tytuł piosenki?
Nie mam pojęcia.
No niedawno jesteśmy, ale podoba mi się.
Podoba się? Jaki zespół dzisiaj wystąpi wieczorem? Jak?
Vox.
Zna pani?
Znam.
Jakiś tytuł piosenki?
Nie wiem.
Bananowy song.
Jak?
Bananowy song.
A może pani zaśpiewać?
O nie.
Bardzo pięknie.
Dobra atmosfera?
Bardzo dobra.
Za rok pani będzie?
Będę.
A jaki zespół dzisiaj wystąpi wieczorem?
Jaki? Vox. Vox?
Vox? Vox. Vox czy Wix?
W internecie jest Vox.
Dobrze, ciekawie jest nawet.
Dobra atmosfera?
Dobra.
Jaki zespół dzisiaj zagra?
Vox.
Jak?
Vox.
Znasz jakiś tytuł piosenki?
Bananowy song.
Jaki zespół dzisiaj zagra?
Vox.
Znacie jakiś tytuł piosenki Voxu?
Nie wiemy, ale jeśli znamy, no to nie znamy tytułu.
Powiem ci, że w tamtym roku było o wiele lepiej. W tym roku nie ma co robić. Nie ma na kim oka zawiesić.
Przestań, a my to co?
Dobra, oprócz was.
Dużo rzeczy, jak widać, już wygrałem takiego oto mieczyka.
Gdzie?
Znaczy już tam nie ma, tam było dwóch klaunów, którzy mi go dali.
Aha. Czyli atmosfera w porządku.
Tak, jak najbardziej.
Jaki zespół dzisiaj wystąpi jako gwiazda wieczoru?
A ja nie wiem.
Vox, kojarzysz?
No coś tam moi rodzice mówili, że bardzo fajny zespół i dlatego gdzieś tam stoją, ale ja to tam tego nie będę słuchał.
O, dziękuję, fantastycznie. No mamy piękną aurę. To co widać, mamy piękne tutaj wyposażenie, tak, dla dzieci, można się pobawić, można atrakcje wszelakie. Dla dorosłych i dla dzieci, bo tam dla dorosłych to wiemy co jest. Tylko po tamtej stronie.
Oczywiście.
Atrakcja.
Jaka gwiazda wieczoru dzisiaj będzie? Zna pan?
Nie mam pojęcia.
Vox?
Ale dlaczego pan pyta, jak pan z gwiazdą stoi?
No bardzo fajnie, tylko pogoda mogłaby być trochę lepsza.
Cieplej, tak?
Dokładnie tak.
A atmosfera w porządku.
No jak widać będzie zaraz jeszcze gorącej. <laughs> Jak młodzież zacznie tańczyć, to już w ogóle będzie fajnie.
Jaka dzisiaj gwiazda wieczoru będzie? Zna pani?
Vox?
Tak jest.
Tak? Nie byłam pewna.
Kiedy budzę się, po prostu just fakt.
Bezpieczne.
Nie było żadnych interwencji?
Nie było żadnych interwencji, dzieci się bawią, młodzież tak samo. Jest super.
No dobrze.
Dobrze? Atmosfera w porządku?
Tak.
Kto dzisiaj zagra jako gwiazda wieczoru?
Zespół Vox.
Kojarzy pani?
Tak.
Zna jakiś tytuł piosenki?
Szczęśliwej drogi już czas.
Zaśpiewałaby pani nam?
Szczęśliwej drogi już czas.
Wie pan, kto dzisiaj zagra? Jaka główna gwiazda wieczoru będzie?
No z tego co mi jest wiadomo, Dżem będzie.
Dżem?
Tak.
A nie Vox?
Vox?
Vox.
Może i Vox.
Choć dla wszystkich jesteś, nie ma ciebie nikt. O Magdaleno, Magdaleno, jaka trzaska w twoim pustym sercu tkwi. Choć dla wszystkich jesteś, nie ma ciebie nikt. Jaka trzaska w twoim smutnym sercu tkwi.